Serdecznie Państwa witam. Dziękuję za to zaproszenie już po raz kolejny na, do Łodzi na tak ważną konferencję. Cieszę się, że tematem tej konferencji jest globalizacja, ponieważ jest to temat, który wrócił. Pamiętam, mniej więcej dziesięć lat temu była taka fala zainteresowania globalizmem, potem ucichło, a teraz znowu. Otóż ja chciałbym w kilku słowach podzielić się moją wiedzą i przemyśleniami z punktu widzenia przede wszystkim filozoficznego, ponieważ większość materiałów, które dotyczą globalizmu, to są materiały opracowywane w aspekcie politycznym albo ekonomicznym, a mnie chodziłoby o aspekt filozoficzny, no bo tym się zajmuję. Ale równocześnie jest to aspekt najgłębszy, dzięki czemu będziemy mogli wyrobić sobie zdanie na temat globalizmu i tego, co stanowi największe zagrożenie dla nas i jako Polaków, ale również jako katolików. Musimy widzieć te różnice, żeby nie dać się nabrać nawet na takie okrągłe słówka. Może najpierw kilka uwag terminologicznych. Słowo globalizm, chociaż brzmi tak swojsko, ale jest neologizmem, czyli jest słowem, które zostało utworzone i to całkiem niedawno. Po raz pierwszy pojawiło się w latach trzydziestych ubiegłego wieku, a tak naprawdę wróciło w latach sześćdziesiątych, a jeszcze bardziej w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. A więc historia samego słowa globalizm jest dość krótka. Jak ono powstało? Oczywiście, tak jak większość neologizmów, powstaje w oparciu o słowa łacińskie albo greckie. Przede wszystkim dlatego, nie dlatego, że greka i łacina to są języki, które dziś stanowiłyby podstawę wykształcenia zarówno dziennikarzy, jak i profesorów, tylko dlatego, że w ramach tworzenia neologizmów jest ten okres takiej karencji, kiedy słowo funkcjonuje, a ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Dlatego właśnie wprowadzono takie słowo i używamy, czujemy, co ono znaczy, ale tak naprawdę nie wiemy, co ono znaczy. Otóż Oczywiście jest to słowo łacińskie, które oznacza globare, zaokrąglać, czy globus nasz to jest kula. I chodziłoby o to, żeby oddać pewną tendencję do nie tylko patrzenia, ale działania w różnych dziedzinach w skali całego świata. I ten, ten globus to jest właśnie świat ludzki. Chociaż słowa nie było, ale wiemy, że takie tendencje do patrzenia i działania w skali świata wpisana jest, ta tendencja wpisana jest w postawę wielu wczesnych już cywilizacji, a przede wszystkim imperiów. Ja znalazłem kilka przykładów, które pozwoliłyby zobaczyć, na czym to polega. Już u Rzymian mamy to wezwanie tu regere imperio populos Romane memento. Pamiętaj, Rzymianinie, że nad ludami ty masz panować, nad ludami całego świata. Potem cesarz bizantyński przejął od Persów symbolikę słońca jako właśnie znaku panowania nad światem. Fryderyk Barbarossa w jednym ze swoich postanowień oświadczył, że dzierży rządy nad światem z boskiego zrządzenia. Potem Mongołowie. Charakterystyczna jest treść pieczęci jednego z chanów w trzynastym wieku. Mocą wiecznego nieba, rozkaz panującego nad światem władcy wielkiego państwa mongolskiego. Kiedy dotrze do ludzi poddanych i ludzi niepoddanych, niechaj go słuchają i boją się. I oczywiście dochodzimy do wieku dwudziestego, do nazizmu, do komunizmu, a obecnie również do socjalizmu. Wiek dwudziesty to są te imperializmy nie tylko narodowe, ale również ideologiczne i jego ostatnią fazą jest podmiana liberalizmu amerykańskiego przez socjalizm. Tę pracę przygotowywano wcześniej, to nie jest związane tylko z rządami ostatnich prezydentów, a zwłaszcza Clintona i Obamy, ale zobaczmy. Naród amerykański nigdy nie przyjmie świadomie socjalizmu, ale pod nazwą liberalizmu przyjmie każdy fragment programu socjalistycznego, aż pewnego dnia Ameryka stanie się narodem socjalistycznym, nie zdając sobie sprawy, jak to się stało. To był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy, Norman Thomas. I rzeczywiście, kto ma okazję podróżować do Ameryki, a ja często jeżdżę, to dosłownie na oczach rozsypuje się tradycyjna Ameryka, właśnie ta kapitalistyczno-liberalna, a wchodzi socjalizm i komunizm.
To się dzieje, właśnie dzieje się dziś na naszych oczach. I teraz, jeżeli imperializmy dawne można nazwać takimi protoglobalizmami, to przynajmniej od dwudziestego wieku już mamy do czynienia z prawdziwymi globalizmami, a więc chodzi tu o ideologię, która już ustawia swoje działanie i perspektywę zarówno w skali przestrzeni, jak i czasu, uwzględniając skalę, jaką jest cała Ziemia. Na tym polega istota globalizmu, że są to działania podjęte we wszystkich właściwie dziedzinach, które mają znaczenie, a więc polityka, ekonomia, edukacja, kultura, religia w skali masowej, w skali, która obejmuje całą Ziemię. I jest tylko kwestią czasu, kiedy ten cały system się domknie. I dlatego, ponieważ obserwujemy, że nie tylko imperializmy, ale przecież wiele religii, zwłaszcza religie monoteistyczne, również odnosiły się do wiary w skali świata, to musimy zadać pytanie, jaka jest różnica i na czym polega ten globalizm katolicki, byśmy powiedzieli, od globalizmu ideologicznego, który dzisiaj ma miejsce. I żeby na to pytanie odpowiedzieć, musimy uwzględnić nie tylko treść samej wiary, ale również chrześcijaństwo jako kulturę, a więc również obraz człowieka, obraz, obraz różnych form życia społecznego i wreszcie sposób odnoszenia się człowieka do Boga i również zagadnienie w ogóle istnienia Boga i kim jest. Proszę Państwa, współczesny globalizm ma duże szanse powodzenia ze względu przede wszystkim na rozwój techniki. Ten rozwój techniki pojawił się w czasach nowożytnych, mniej więcej w szesnastym wieku, nabrał wielkiego rozpędu z racji religijnych. Chodziło tu przede wszystkim o środowiska protestanckie. Otóż uważano, że dzięki nauce, rozwojowi nauki, której cele będą praktyczne, w tym momencie nauka staje się technologią i prowadzi do rozwoju techniki, będzie można odzyskać utracony raj na ziemi. Stąd właśnie ostatnie wieki to jest tak niezwykła ekspansja nauk, pewnego typu nauk, czyli nauk szczegółowych.
Problem jednak polega na tym, że ten związek nauki i techniki z kontekstem religijnym został rozluźniony. I technika okazała się narzędziem, które, które może być wykorzystywane przez nie tylko wiele różnych religii, ale przez wiele różnych cywilizacji czy kultur. I na tym właśnie korzysta również ideologia globalizmu, bo dzięki technice jest praktycznie możliwe działanie w skali całego świata. Tak jak możemy przy pomocy telefonu komórkowego możemy natychmiast łączyć się ze wszystkimi kontynentami, co w czasach Dżingis-Chana było niemożliwe. Chociaż było to wówczas największe imperium w dziejach świata. W jaki sposób globalizacja działa? Otóż na to składa się ideologia, która wykorzystuje dla swoich celów szereg ośrodków życia człowieka, życia społecznego, takich jak instytucje, jak prawo, jak kultura przede wszystkim masowa i język. Czyli są określone instytucje, które działają w skali globalnej. Taką instytucją jest Organizacja Narodów Zjednoczonych. Ksiądz profesor Michel Schooyans z Belgii, z Uniwersytetu Louvain-la-Neuve, wydał książkę tłumaczoną na polski Ukryte oblicze O N Z, gdzie dokładnie analizuje tę ewolucję O N Z-u w kierunku globalistycznym. Ostatnio ukazała się książka Marguerite Peters Globalizacja zachodniej rewolucji kulturowej. Jest mnóstwo takich publikacji, ale szczególnie są cenne te, które pokazują tę wewnętrzną ewolucję różnych instytucji, które odbieramy całkiem pozytywnie jako, jako te instytucje, które mają stać na straży pokoju, bezpieczeństwa i rozwoju ludzkości. I w tym momencie musimy zadać dwa podstawowe pytania, żeby zobaczyć różnicę między instytucjami, które symbolizuje O N Z, bo przecież są jeszcze inne, takie jak mniej jakby oficjalne, takie jak choćby Klub Rzymski czy grupa, grupa Bilderbergu. Otóż jakie są różnice między tymi instytucjami a chrześcijaństwem, a przede wszystkim Kościołem katolickim. I tutaj w grę wchodzą dwa takie parametry. Pierwsze to jest wizja społeczeństwa, czy człowieka w społeczeństwie, a druga sprawa to jest człowiek na ziemi. Jeżeli chodzi o pierwsze zagadnienie, to wiemy doskonale, że człowiek przychodzi na świat i żyje w kon-, w kontekście różnych Modeli społecznych. Pierwszym modelem społecznym będących czymś co naturalne jest oczywiście rodzina, ale mamy również taki kontekst jak miasto, region czy województwo, naród, a jako forma zorganizowana instytucjonalnie mamy, czy to będzie miasto, czy to będzie państwo, a więc jest wiele różnych form organizacyjnych, które pozwalają człowiekowi na to, żeby rozwijał się w środowisku, które jest względnie autonomiczne, które posiada swoją historię i które pomaga mu odnaleźć i rozwijać własną tożsamość kulturową. Na tym polega właśnie fenomen różnorodności sposobów życia człowieka w społeczeństwie. I teraz powstaje pytanie, jaki model społeczeństwa leży u podstaw globalizmu? Czy w globalizmie jest miejsce na rodzinę? Czy w globalizmie jest miejsce na społeczność wojewódzką nawet, czy regionalną? Czy jest miejsce na społeczność narodową? Czy jest miejsce? I okazuje się, że ideologia globalizmu dąży do tego, żeby te naturalno-historyczne środowiska społeczne zniszczyć. Żeby nie było normalnej rodziny, która składa się z ojca, mamy i dzieci, tylko właśnie żeby wprowadzać związki partnerskie, gdzie płeć nie odgrywa roli i związek między dziećmi i rodzicami nie musi być związkiem biologicznym. W związku z tym powstaje takie zjawisko, że rodzina pojęta tradycyjnie w sensie zarówno biologicznym, jak i kulturowym przestaje istnieć. Dalej, jeżeli mamy historyczne środowiska szersze, takie